No witam wszystkich. Dzisiaj zrobimy test wydajności. Miało być na 140 litrach wody, ale nie mam takiego zbiornika, więc mamy tutaj takie większe wiadro. Tutaj jest 33 litry, czyli jest około 30 litrów tej wody. Woda nalana była z kranu. Za chwilę Wam rzucę zdjęcia z kamery, z termokamery, żeby Wam pokazać, jaka temperatura jest wody, jaka temperatura webasto, że to wszystko jest, że tak powiem, zimne. No i tutaj mamy paliwo do tego. Sobie przygotowałem taką miareczkę, żeby Wam pokazać. No troszeczkę lepiej jak 8 cm. 8 cm mamy paliwa. Na koniec sobie zmierzymy, ile zostało, jaką będziemy mieli temperaturę wody i tak dalej. Dobra, teraz wrzucam Wam zdjęcia albo film z pomiarów temperatury. Tutaj spaliny sobie odprowadziłem do tego piecyka. Coś tam zawsze pójdzie w komin. Ok, no to startujemy.
Ok, mamy, tak jak widzicie, 21 stopni. Woda ma. Webasto ma 17, 16. Tutaj jest płaszcz wodny, także zobaczymy jeszcze paliwko. Paliwko, temperatura otoczenia. A temperatura otoczenia zaraz zobaczymy, jaka będzie. 11 stopni, niecałe. Czyli tak jak widzicie, temperatura otoczenia 11, tutaj jest 20 stopni, dlatego 20, bo chciałem z 20 stopni podnosić, czyli delikatnie tą wodę tak jakby sobie ją tu podgrzałem wcześniej, tak? 23, sama się grzeje, czy co? No mniejsze o większe, ale plus minus. To nie jest laboratorium. Dobra, włączam maszynę i zaczynamy działać.
Tak jak mówiłem, woda już paruje, bo jest chłodno tutaj, tak? Tak to wszystko wygląda. Czekajcie, bo trochę za blisko. Paliwko.
8 cm było paliwa, poziomu paliwa, tak? To jest butelka litrowa po jakimś tam occie, czy po czymś, no. Ale litrowa, tak? No może ktoś zechce policzyć to wszystko. Mamy czas 13:10, czyli pracuje 7 minut. Przypomnę, że tu jest 30 litrów wody, bo ten baniak ma 30 chyba 3 czy 30. 3 wiadra wody weszło, 3 wiadra tamte wody weszło, tak? To znaczy nie weszło, tylko wlałem. No tutaj tak jak widać, zasilane z tego co mówiłem, tak? Na razie chcę zobaczyć, czy będę musiał ten piec rozbierać, czy nie będę musiał rozbierać tego pieca. A żeby sobie obliczyć do 140 litrów wody, czyli sobie weźmiemy razy 3 czas, który nam wyjdzie i będziemy wiedzieli, ile paliwa, w jakim czasie, do jakiej temperatury nagrzeliśmy, tak? No dobra, zobaczymy, co tam teraz powie kamera termowizyjna, tak? Jakie tu mamy parametry. No tutaj ta woda jest, no gorąca się zaczyna robić, w strumieniu wody oczywiście. Ok, przechodzę na drugą kamerę. Pompa uruchomiona. Czas 13:02. Data, żeby nie było, że Adamo kombinuje. Ok, wobec tego włączamy to. Zobaczymy, czy się będzie dymić, czy się nie będzie dymić. Sorry, że... Dobra. Film będzie trochę długawy. <clears throat> No niestety, no ten cały proces tak jakby trwa. Także jeszcze raz godzina 13:03. Chwilę poczekamy. O, już tam coś się zaczyna dziać. Webasto się rozkręca powolutku. Pompa już pompuje paliwo. Słyszycie?
Także ciągniemy wodę do 50 stopni, co będzie to rejestrowane, a powyżej 50 zobaczymy. Zobaczę, bo też chciałbym zobaczyć, załóżmy, do jakiej temperatury można by było tak maksymalnie dociągnąć tą wodę, tak? Dobra, już się pali. Wobec tego ja już przechodzę na następny telefon, czy na kamerę termowizyjną i będziemy obserwowali temperaturę.
No i obserwujemy, co się dzieje, jak to będzie wyglądało. Pompa już coraz bardziej puka. Tutaj chyba jest, nie wiem, koniec palnika. No widzicie, tutaj błyskawicznie ta temperatura rośnie. Zobaczymy, czy tu coś się zmienia. No jak widać. A jeszcze zmierzymy cały baniak. No 24 załóżmy, tak? 25. Jak woda osiągnie 50 stopni, to pokażę czas. Na razie 3 minuty pracuję. 31. A. Temperatura spalin. Widzicie? To to, co mówiłem. I to nie jest koniec tego tak jakby. Tutaj bokiem trochę ucieka tych spalin. Prawie 150 stopni. 60, prawie 70 stopni. A tutaj płaszcz wodny jest. Nie wiem, jak on tam jest.
O, tu będzie dobrze. 32 stopnie.
Ok.
36,5 stopnia. Strumień wody 31,8. A wy tego nie widzicie, ale woda paruje. Bo mamy 11 stopni czy 10 stopni temperatury otoczenia. A tutaj już jest ta woda cieplutka. Dobra. Nie wiem, dlaczego tutaj tak jest. Podejrzewam, że tutaj jest może jakieś farfocle albo coś, że tutaj jest, są te piegi. Tutaj mamy 82 stopnie. To chyba jest końcówka palnika, wydaje mi się. 37 stopni. No ale nas interesuje tutaj 36 stopni. Ok, przejdę na normalną kamerę.
Tak jak mówiłem, woda już paruje, bo jest chłodno tutaj, tak? Tak to wszystko wygląda. Czekajcie, bo trochę za blisko. Paliwko. 8 cm było paliwa, poziomu paliwa, tak? To jest butelka litrowa po jakimś tam occie, czy po czymś, no. Ale litrowa, tak? No może ktoś zechce policzyć to wszystko.
Mamy czas 13:10, czyli pracuje 7 minut. Przypomnę, że tu jest 30 litrów wody, bo ten baniak ma 30 chyba 3 czy 30. 3 wiadra wody weszło, 3 wiadra tamte wody weszło, tak? To znaczy nie weszło, tylko wlałem. No tutaj tak jak widać, zasilane z tego co mówiłem, tak? Na razie chcę zobaczyć, czy będę musiał ten piec rozbierać, czy nie będę musiał rozbierać tego pieca. A żeby sobie obliczyć do 140 litrów wody, czyli sobie weźmiemy razy 3 czas, który nam wyjdzie i będziemy wiedzieli, ile paliwa, w jakim czasie, do jakiej temperatury nagrzeliśmy, tak? No dobra, zobaczymy, co tam teraz powie kamera termowizyjna, tak? Jakie tu mamy parametry. No tutaj ta woda jest, no gorąca się zaczyna robić, w strumieniu wody oczywiście. Ok, przechodzę na drugą kamerę.
Temperatura otoczenia się nie zmienia. Jak widać od posadzki nawet 8-9 stopni. No dobra, teraz zobaczymy tu. 40 stopni. Woda już ma. 89, 90 stopni w tym miejscu webasto ma. 45. Tu mogą być jakieś grubsze ścianki albo coś tam może być wewnątrz i dlatego tak to wygląda. Natomiast tutaj na płaszczu mamy prawie już 50. Zobaczymy temperaturę spalin. 150 stopni. 150 stopni, bo może tylko do tylu mierzy ta kamera, nie wiem. A nie mogę znaleźć innego termometra.
Tutaj, tak jak widzicie, idzie przewody. Ile tam ta woda ma w strumieniu? Ponad 50 stopni w strumieniu. 52. 47. 46, w zależności z której strony, bo strumień wody idzie w tą stronę. Będziemy ciągnęli do momentu, aż w baniaku 50 stopni będzie. 48,5 stopnia. Na tle mojej ręki. O. 97 stopni. Tam od spodu ten wydech jest. A ile mamy na tym płaszczu? 53 stopnie. 54. Zobaczmy teraz tu. 51,6. Ale to jest z tej strony, co woda leci, a mnie interesuje z tej strony. Ok, 50 stopni. Czas 13:16. 13 minut. 13 minut do 50 stopni, czyli o 30 stopni w górę. Ok. Ok, widzieliście, 50 stopni w baniaku już mamy. Było 8 cm. Niecałe 2,5 cm.
Niecałe 2,5 cm poszło paliwa na zagrzanie 30 litrów, czy może troszkę ponad 30 litrów do 50 stopni, tak? Widać to. No, także tak to wygląda. Słuchajcie, ten cel nie ma na, to znaczy ten test nie ma na celu czegoś takiego, że, bo tam jeden z moich oglądających napisał, że nie mógł 140 litrów wody dogrzać i tak dalej. Ja nie chcę tego podważyć w żaden sposób, tylko chcę zrobić dla siebie taki tak no, rzetelny, czy w miarę rzetelny test w takich warunkach, w jakich mogę to zrobić. Czy to ma w ogóle rację bytu, tak? Bo może trzeba szmyrnąć tym na złom z powrotem i tyle, tak? To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa jest taka, czy muszę rozbierać ten piec, bo po wydajności pieca można stwierdzić, czy tamten cały palnik, ta komora wodna nie wymaga tak jakby czyszczenia, tak? Natomiast to, co on w tym momencie pokazał, no to jest rzeczywiście bardzo fajnie, tak? Jeszcze na koniec wam wrzucę kawałek filmu temperatur tak jakby końcowych, bo później muszę wyłączyć i przechłodzić piec. To znaczy wyłączam go, on się sam musi przechłodzić ten piec i tak dalej, i tak dalej. Ale to później, tak? 13:19. 13:19, także no teraz tu czuć, że tak powiem, tą moc. Przewody gorące. Zobaczymy, jeszcze chwilę pociągnę. Wiecie co? Jeszcze 5 minut. 13:25. Jeszcze 5 minut pociągnę. Albo na równo. 20, 23 to będzie 20 minut pracy tego urządzenia. Złapię końcowe temperatury i wyłączę. No, już tu paluszka nie bardzo idzie wsadzić. Nie bardzo idzie paluszka wsadzić.
Także tak to wygląda. Ile tu mamy? 2 minuty do końca, tak jakby. Ok, to już przechodzę na następną kamerę. Za 2 minuty, co chodzi o paliwo, za wiele się nie zmieni. 4,5, czyli 3,5 cm paliwa ubyło przez 20 minut. Ok, przechodzę na drugą kamerkę.
Temperatura otoczenia się nie zmieniła. 60 stopni z tej strony, 60 z tej strony. W strumieniu wody, tak jak widać, niecałe 70, 100 stopni, temperatura wydechu 150, czyli wniosek taki, on więcej nie jest w stanie pokazać, tylko do 150. Ok, no mamy temperatury połapane. Dwa słowa na koniec, za chwilę z drugiego telefonu, z drugiej kamery i kończymy.
No jestem z powrotem. Także tu już się ładnie go paruje. Już paluszka nie bardzo wsadzi. Także tak to wygląda. Dobra, podsumowując całokształt, powiem Wam, że jestem miło zaskoczony. Wiedziałem, że będzie dobrze, bo musiało być dobrze, bo ja już tu na teście tego wiaderka wody widziałem, że jest moc. Wiecie co, tylko ja to zrobię. O! Wyłączę go, żeby on się już wychładzał piec, bo on się musi przechłodzić, dopiero się całkowicie wyłączy. A nie będzie tak huczyć. Wiedziałem, że tak będzie, że tutaj drzemie w tym tak jakby moc, co teraz pokazałem, tak? Czyli 30 litrów wody, podsumowując, zagrzeliśmy w 13 minut. Paliwa widzieliście, ile poszło.
Razy 3, razy 3, no to, że tak powiem, 150 litry powinniśmy zamknąć w niecałą godzinkę. Do 50 stopni, tak? Tak z palcem w nosie. Później sobie to wszystko policzę, bo ja nagrywam wszystko na żywo. Tak jakby nie robię przerw, tylko tak jakby przekładam pomiędzy kamerami. A nie chciało mi się ustawiać statywu, żeby cały czas jedna kamera nagrywała, z drugą, żeby mierzyć temperaturę i tak dalej. Także tak to wygląda. Ok, napiszcie, co o tym myślicie, wypowiedzcie się. Zapraszam na moje inne playlisty odnośnie fotowoltaiki, odnośnie off-gridu, odnośnie pompy ciepła, różnych ciekawostek i tak dalej. Jeśli film się podobał, dajcie łapkę, zostawcie suba, a będziecie na bieżąco. Dodam jeszcze, że tutaj z tym webasto są plany takie, kto tam nie oglądał wcześniejszych odcinków moich, że to będzie tutaj pracowało jako dogrzewacz czy grzanie mojego tutaj pomieszczenia, mojej pracowni. Do tego będzie jeszcze wykorzystane będą spaliny, czyli odebrane ciepło ze spalin maksymalnie jak się da. Mam już pewne pomysły, jak to zrobić, w co to wszystko zapakować, czym to wszystko zasilić i tak dalej. Także naprawdę warto będzie śledzić mój kanał. Następna sprawa, to wszystko będzie zrobione w ten sposób, że nie na zasadzie <clears throat> przyczepione do ściany, tylko będzie na zasadzie takiej, że w nocy, u północy, jak to się mówi, biorę w rękę i idę z tym na środek tak jakby pola czy lasu i mogę grzać, tak? Jeśli mi trzeba przenieść się do jakiegoś pomieszczenia nieogrzewalnego i gdzie nie ma ogrzewania, <clears throat> a potrzebuję ciepła, <clears throat> sorry, to będę mógł tym urządzeniem grzać, tak? Także myślę, że zastosowanie takiego urządzenia nie tylko do grzania garażu, tylko to może być, nie wiem, ktoś, nie wiem, w rolnictwie, ktoś, nie wiem, traktory, ciągniki naprawia, zepsuł się ciągnik, zimno jest, a trzeba naprawić, nie ma gdzie wjechać do ogrzewalnego jakiegoś pomieszczenia, to można sobie to postawić troszkę wyżej, odpalić i będzie na nas dmuchać ciepłym powietrzem. Także tak to wygląda. Ok. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.